Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
19 mar 2022, 15:43 pm. Już tylko kilka dni dzieli nas od oficjalnego rozpoczęcia wiosny i powinniśmy zacząć przygotowywać nasze samochody do sezonu. Chociaż możesz się spieszyć, aby wypolerować swój pojazd, równie ważne jest, aby upewnić się, że jest on gotowy na cieplejszą pogodę, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Najbardziej krytycznymi obszarami, które należy sprawdzić po trudnych zimowych miesiącach, są płyny silnikowe, przewody chłodnicy, paski, opony i hamulce, mówi Pat Goss, gospodarz programu Motor Week stacji PBS i felietonista motoryzacyjny Washington Post. Odpowiednie przygotowanie tych kluczowych obszarów samochodu przed ociepleniem pogody nie tylko zapewni bezpieczeństwo podczas jazdy, ale pomoże uniknąć kosztownych napraw. Po miesiącach śniegu, deszczu ze śniegiem i oblodzonych dróg twój pojazd z pewnością wymaga poważnej opieki. Dlatego przygotowaliśmy listę 10 wskazówek, które pomogą przygotować samochód na wiosnę. 1. Zmień opony. Zdejmij opony zimowe i wymień opony całoroczne. Jeśli masz opony zimowe, nadszedł czas, aby je odłożyć. Jeśli nie masz opon zimowych, równie ważna jest rotacja opon całorocznych lub ich wymiana na nowe. 2. Kontrola hamulców. Po upalnej zimie koniecznie sprawdź hamulce. Znaki ostrzegawcze obejmują piszczenie, zgrzytanie lub dźwięk metalu o metal. 3. Sprawdź wycieraczki przedniej szyby. Wycieraczki przedniej szyby ciężko pracują w miesiącach zimowych, usuwając brud i zanieczyszczenia z przedniej szyby. Wymień je wiosną, zanim deszcz pogorszy widoczność. 4. Czyszczenie podwozia. Oprócz umycia nadwozia, należy spryskać podwozie pojazdu oraz tylne i przednie błotniki, aby spłukać nagromadzoną sól, która może powodować erozję i rdzę. Aby uzyskać najlepsze rezultaty, użyj opryskiwacza wysokociśnieniowego lub węża ogrodowego. 5. Nałóż środek ochronny. Każda powierzchnia winylowa, taka jak siedzenia i kierownica, jest podatna na pękanie, uszkodzenia słoneczne i odbarwienia, dlatego na początku sezonu należy nałożyć środek ochronny i regularnie go nakładać. 7.
Sprawdź wszystkie płyny. W miesiącach zimowych płyny łatwo się wyczerpują, ponieważ silnik pracuje ciężej w chłodniejsze dni. Pamiętaj, aby sprawdzić, uzupełnić lub wymienić wszystkie płyny, w tym hamulcowy, przekładniowy, chłodniczy, wspomagania kierownicy i wycieraczek. 9. Czyszczenie wnętrza. Odkurz i wyrzuć wszystkie śmieci, które nagromadziły się pod siedzeniami podczas zimy. Teraz jest również czas na przechowywanie mat zimowych w garażu. 10. Umyj samochód. Wszystkie pojazdy, niezależnie od wykończenia, lakier bezbarwny, akryl, emalia itp., wymagają regularnego mycia przez cały rok. Aby zachować połysk samochodu i chronić jego powierzchnię, należy woskować pojazd po jego całkowitym wyschnięciu. Możesz być zainteresowany.